Cześć! Witajcie w Moorea Studio. Dziś mamy przyjemność rozmawiać z ekspertem w dziedzinie budowy marki, który podzieli się z nami cennymi spostrzeżeniami na temat roli wywiadów online. Dowiemy się, jak ekspertyza specjalistów online wpływa na postrzeganie marki przez klientów, jakie korzyści niesie współpraca z ekspertami oraz w jaki sposób wywiady online mogą być skutecznym narzędziem w budowaniu autentyczności i unikalności marki. Gotowi na inspirującą rozmowę? Zacznijmy! Naszym gościem jest Paweł Łaskarzewski, konsultant technologiczny C E O NOMAD FULCRUM. Witaj, Pawle.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Powiedz nam, czy wywiady online z ekspertami mogą być istotne w procesie kreowania marki?
Zdecydowanie są istotne z kilku prostych przyczyn. Marka, która idzie do klientów i próbuje zdobyć ich zaufanie, próbuje dostarczyć im pewną usługę lub też produkt, na koniec dnia przez klientów jest postrzegana jako marka, która próbuje im coś sprzedać. I klienci bardzo często szukają opinii w internecie, szukają opinii ekspertów po to, żeby, albo innych użytkowników takiej usługi, po to, żeby na koniec e, sprawdzić, czy jest to produkt, który odpowiada osobom, które mają takie same potrzeby, albo które szukają podobnych rozwiązań i tak dalej, i tak dalej. No i teraz, jeżeli jesteśmy w stanie stworzyć właśnie wywiad, wideo z ekspertem w branży, który jest w stanie powiedzieć, ocenić, zaopiniować, przetestować usługę bądź też produkt, na koniec pozwala to tym klientom marki potencjalnym znaleźć tą informację łatwiej, szybciej i w bardziej przystępnej formie niż było to do tej pory.
A powiedz nam, jakie korzyści przynosi współpraca z ekspertami w danym obszarze w kontekście budowy zaufania do marki?
Przede wszystkim potencjalni klienci, czy, czy też społeczność skupiona wokół brandu, czy też marki jest w stanie zauważyć, czy marka podejmuje współpracę i chce nie tylko przez pryzmat marketingu lub też działu sprzedaży z nimi, z tymi klientami, czy z tym, z tym community całym rozmawiać, tylko przez pryzmat ekspertów, którzy są głosem branży, głosem rynku, którzy są też klientami i do których ci użytkownicy, ci klienci mają zaufanie. Więc to jest jeden z największych takich benefitów, ponieważ to buduje bardzo duże zaufanie tych osób w procesie podejmowania decyzji, czy skorzystać z danego produktu, czy kupić, czy skorzystać z danej marki i tak dalej.
Drugim elementem jest to, że buduje to długą, długoterminową taką relację z odbiorcami, ponieważ odbiorcy wiedzą, że mogą się spodziewać um, opinii i informacji o, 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 o tym, co oferuje dana marka od ekspertów i że tego typu materiał zawsze będą mogli znaleźć na stronie marki albo w okolicach gdzieś tych social mediów czy, czy czegokolwiek, a nie będą musieli szukać tego niezależnie, co ułatwi im też ten proces i, i pozyskiwanie informacji przed, przed podjęciem potencjalnej decyzji.
Czyli zatem, czy wywiady online pomagają w lepszym zrozumieniu potrzeb i oczekiwań klientów w danej branży, no i w jaki sposób mogą to działy marketingu wykorzystać?
Zdecydowanie tak, ponieważ jeżeli robimy różne tego typu wywiady z ekspertami, rozmawiamy i tak dalej, jesteśmy w stanie później na bazie komunikacji wokół tego typu materiału nawiązać dialog i relacje z użytkownikami. Jesteśmy w stanie z potencjalnymi klientami porozmawiać i też zapytać ich, co jest dla nich istotne, bo na koniec dnia budujemy te rzeczy, produkty, rozwiązania dla klientów, nie budujemy tego dla siebie, oczywiście często też dla siebie, ale nie po to budujemy firmę, żeby, żeby samemu z tego tylko i wyłącznie korzystać, tylko żeby dostarczyć to dla szerszego grona. No i to powoduje, że jesteśmy w stanie uzyskać te informacje, a uzyskawszy takie informacje, wiedząc, czego oczekują klienci, czego oczekują użytkownicy, jesteśmy w stanie trafniej podejmować decyzje odnośnie rozwoju, jesteśmy trafniej podejmować decyzje odnośnie kampanii marketingowych, ponieważ w kampaniach marketingowych możemy wykorzystywać słownictwo, możemy wykorzystać narrację, którą właśnie użytkownicy wskazali nam podczas tego typu wywiadów jako najważniejsze elementy, które do nich trafiają albo które do nich przemawiają, które dla nich są istotne. No i z tego typu przekazem, tego typu działy marketingu później mogą iść na rynek.
To jeszcze jedno z, chyba z takich kluczowych pytań, czy przeprowadzanie wywiadów online z ekspertami może pomóc w przekazywaniu skomplikowanych informacji technicznych, na przykład w bardziej zrozumiały sposób dla przeciętnego klienta? Może jakieś przykłady?
No, zdecydowanie, ponieważ bardzo często mamy do czynienia z różnego rodzaju skomplikowanymi usługami bądź też skomplikowanymi rozwiązaniami technologicznymi i taki wywiad z ekspertem, tego typu materiał z ekspertem potrafi a w zaufany i taki bezpieczny sposób przekazać informacje, które na koniec dnia użytkownicy wykorzystają do tego, żeby samemu nauczyć się korzystania, żeby samemu nauczyć się natury bądź też sposobu funkcjonowania danej usługi, produktu albo tego, co marka oferuje. I wydaje mi się, że to jest, to jest bardzo istotne. W szczególności dobrym przykładem są choćby narzędzia inwestycyjne w bankach albo w instytucjach finansowych, które poprzez wywiady z ekspertami często pokazują w bardzo prosty sposób dość skomplikowaną naturę tego, co jest pod spodem, ponieważ użytkownicy na koniec dnia nie wiedzą, jak dużo elementów pod spodem jakiegoś produktu finansowego, który jest dostępny na platformach bankowych czy też różnych instytucji finansowych, się znajduje, jak to skomplikowane są procesy. Więc w prosty sposób wyjaśniając użytkownikom, skąd się biorą zyski, skąd się biorą takie rzeczy, skąd się biorą inne rzeczy, są w stanie przedstawić mechanikę działania różnego rodzaju produktów, dzięki czemu klienci mogą świadomie podjąć później decyzję co do tego, czy chcą inwestować, czy nie chcą inwestować. I to jest tylko jeden z wielu przykładów, które można by tutaj przytoczyć.
A proszę powiedz mi, co sądzisz o samej formie, jeżeli chodzi o wywiady online? Czy one w jakimś stopniu mogą przyczynić się do tego, że jakie mogą być potencjalne korzyści?
Znaczy, korzyści jest w ogóle co najmniej kilka, bo jedną z korzyści wywiadów online dla marek jest to, że nie są ograniczone geograficznie. Na dzień dzisiejszy, jeżeli chcemy przeprowadzić wywiad fizyczny, no to mamy dość ograniczone źródło osób, które w danym momencie przebywają geograficznie w tym samym obszarze. Poprzez wywiady online możemy dzisiaj, tak jak mamy teraz, będąc w zupełnie dwóch różnych miejscach ten, ten wywiad, to możemy przeprowadzić wywiad z osobą z Nowego Jorku, Hongkongu, Australii, Wielkiej Brytanii tego samego dnia i ten sam materiał jesteśmy w stanie opublikować, co nie byłoby możliwe przy, przy fizycznej obecności. Więc to jest jeden z benefitów. Drugi, jesteśmy w stanie z tego typu rozwiązaniami uderzać też i, i przekazywać informacje do różnych grup użytkowników geograficznie, ponieważ dla osób, które są z Azji, pewnie ekspert azjatycki będzie bardziej zaufany niż ekspert z Polski. Znowuż dla ludzi z Polski bardziej zaufaną osobą, od której będą czerpać albo której informacje, w której informacje będą wierzyć i ufać, będzie ekspert z Polski. Więc to jest kolejny benefit, który, który jest jednoznacznie tutaj pokazany. No i ostatnim elementem to jest to, że możemy robić różnego rodzaju debaty. Możemy zaprosić kilku ekspertów do takiego wywiadu, z którymi będziemy rozmawiać na temat marki, na temat jej oferty i tak dalej, na temat produktów, które oferują i mogą przedstawiać różne punkty widzenia ponieważ w różnych miejscach, w różnych obszarach i różne też osoby zwracają uwagę na różne rzeczy płynące z oferty marek lub też produktów przez nie oferowanych, czy też, czy, czy też usług, i mogą też pokazać inną perspektywę potencjalnemu użytkownikowi, więc, więc wydaje mi się to dość atrakcyjną formą.
Naszym gościem był Paweł Łaskarzewski, konsultant technologiczny, C E O Nomad Fulcrum. Dziękujemy Ci bardzo, Pawle.
Dzięki za zaproszenie.
To była fascynująca rozmowa na temat roli wywiadów online w budowaniu marki. Mam nadzieję, że jako nasi słuchacze znaleźliście wiele inspiracji do wykorzystania w swoich własnych projektach. Jeśli macie dodatkowe pytania lub chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat wywiadów online, nie wahajcie się skontaktować z nami. Pamiętajcie, aby śledzić także nasze kanały społecznościowe, żeby być na bieżąco z najnowszymi treściami. Do zobaczenia w kolejnym wywiadzie.